Hej, to ja, Jeanette, i dzisiaj nagrywam informację dotyczącą NTM. I od razu proszę, żebyście zostali do końca tego filmiku. Po pierwsze, czas NTM już wczoraj dobiegł końca. A pracę oddały mi jak na razie dwie osoby, a mianowicie The Ami LPS TV oraz Kira LPS. O konkurs mój nowy to samo. I proszę, piszcie w komentarzach, czy mam odejść. Bo chodzi o to po prostu... Pytam się dlatego, bo po prostu ogłaszam NTM, ogłaszam konkurs dla urozmaicenia, a wy tak jakbyście w ogóle mieli mnie gdzieś i nie oddajecie pracy. Jedynie kilka osób oddaje pracę. No i przykro mi, ale wyników NTM nie będzie i wyników konkursów też nie będzie. Możecie podziękować. Czy nie? Po prostu chodzi o to, żebyście po prostu pisali w komentarzach, czy mam odejść. Pa.